Sporo ludzi. Jak ci, Filip, idzie?
Chyba właśnie mi przestał brać śledź.
Filip pierwsze w swoim życiu śledziory dorwał. Ale zobaczcie, jest sporo ludzi.
Jest, ale tylko jeden.
Taka sytuacja we Władysławowie dzisiaj. O, a Filipek ma jednego śledzia. Czemu tylko jeden? Dajcie go odhaczę. Trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Nie, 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 tak, odszedł normalnie.
Okej. Zarzucaj dalej. No śledzie jak to śledzie. Strasznie brudzą. No ale zobaczcie, taka sytuacja. Taki dzisiaj live z nadwody. Sporo ludzi. Hmm. No, maseczkę mam, słuchajcie, tylko właśnie mi spadło przed live'em i się trochę porobiło głupio, nie? Ale dobra, słuchajcie, e, śledzi jest dużo. Akurat jesteśmy w takim miejscu, gdzie mm, no, w najbliższym paru metrach nie ma ludzi. E, naprawdę bardzo fajna sytuacja, bardzo dużo śledzi, jest bardzo dużo też e, flądry, ale ta flądra jest straszliwie wychudzona, więc słuchajcie, bez sensu chyba łowić teraz tą flądrę. Jest naprawdę bardzo chuda, taka papierowa, wiecie, no wartości jakieś odżywcze, to by Jarek Rusak musiał wam powiedzieć, słabiutkie, naprawdę masakracja. Natomiast jeżeli chodzi o śledzie, masz, Filip, coś? No, jeżeli chodzi o śledzie, to mm, Adam Garlicki dzisiaj był z rana. Mówi, że w godzinkę, bez problemu w godzinkę to dziesięć kilo śledzi da się złowić. Przed chwilą Filip miał pierwszą swoją piątkę, dlatego odpaliłem live'a. Ale coś, coś mu chyba nie idzie. Jak Filip, co tam?
Przyszliśmy do brzegu i nic nie wzięło.
Opowiadaj.
No super, śledzie biorą i dużo ich jest.
No.
I to wszystko.
Trzymaj mi ka ka kamerkę, ja ci coś złowię. O. Założę maseczkę. Maseczka ważna sprawa, nie? Próbujemy trochę dalej je, je wyhaczyć. I jedna ważna sprawa. Złamałem wędkę i na Zoomę Pro dzisiaj. W dwóch miejscach szczytówka poszła. Jestem podłamany trochę. <laughs> No ale co zrobić, dlatego wziąłem taką leciutką. Zobaczymy, może też się nada. Śledzie troszeczkę bliżej dna są, naprawdę. Jak stukamy o dno, to wtedy dzisiaj biorą jak szalone. No, czekaj Filip. Było przed chwilą, kurczę, zeszło.
Hmm, a miało być tak fajnie, nie? Dobra, ostatni raz. No co to? No dobra, trzymaj, Filip. Trzymaj. No dobra.
Pełen.
Ale by kamerka wpadła.
Pięć. Milion, sześć, tysiąc.
Ile masz? Dawaj, dawaj, dawaj. No.
Nie, spadły już.
A, trochę zleciało. A, następny zleciał.
Dwa spadły.
Ładnie.
Nie.
No. Ło, ale, ale okulary zaparowały. Także słuchajcie, tak to wygląda. E, śledzia we Władku jest na potęgę. Już tutaj zobaczcie, jest na potęgę śledzia. Jest naprawdę bardzo fajnie. Wszyscy łowią. Nie trzeba, nie trzeba też jakichś sporych umiejętności, e, żeby je wyhaczyć. Naprawdę super. Słuchajcie, super zabawa. Tylko coś mi, kurczę, dzisiaj wziąłem jakiś inny, e, inną maseczkę i mi trochę zlatuje, ale może mamy odwrotnie, kto wie. I jak, Filip, bierzesz następne? Jedziesz. Tutaj w dół rzuć. Blisko, blisko są, no. Niech to na dno poleci. Masz dno?
No.
I jak?
Nic jeszcze nie wzięło.
Może lżejsze ruchy rób. Łagodniejsze ruchy, nie? Mm. Niedługo autobusami będą tutaj jeździć. Ha. Dobra, słuchajcie, nie będę was katował, widzieliście. E, co jakiś czas piątka śledzi się trafia. E, mój Michał, coś ty zrobił z wędką. No naprawdę, słuchajcie, to złamała się w rękach, kurczę. To nie jest tak, że sobie ją przytrzasnąłem w samochodzie, bo czasami tak bywa, nie? No niestety. Chyba poleci do Mikado na, na zwrot. Może coś było nie tak, a może gdzieś tam ja ją szczypnąłem. Ciężko wyczuć, słuchajcie, była w bagażniku po prostu. Chciałem ją, rozk- rozkładałem ją dzisiaj, żeby tutaj właśnie na śledzia wziąć. Spada mi, widzicie, na potęgę ten, ta maseczka. Dobra. I jak, Filip?
Nic nie wiem.
Fajna sprawa. Także zapraszamy do Władka na śledzie. Potąd. Cześć.